To takie, wiesz.
Zobaczcie, zobaczcie, przyjechały maleństwa. O mój Boże, one na zdjęciach większe wyglądają. Ja już zapomniałam, jak to jest mieć takie maleństwa.
Najgorsze, że wiecie, wysiadamy z samochodu, ja mówię, Ewa, najpierw zamknij drzwi, żeby przeciągu nie było, bo uszki, wiesz, może.
Czy można was ujmować?
Można, ja mogę, a ty, Ewunia, chodź, moja ja się nie nadaję.
Nie, ona jak nie chce, to nie.
Nie.
Zobaczcie, Agnieszka przywiozła właśnie kociaczki.
Nie, nie.
Ewa akurat mnie dzisiaj odwiedziła. Także same kociotki, patrzcie, w okularach się dobrały takie.
Kociotki, o, nawet mamy takie okularki podobne.
A tu najważniejsze, że tutaj tam ciotki, to tam niech se będą, prawda?
Ciotki są nieważne, tylko te maluszki.
O, jakie tam są piękności, a to czarne, to ja już oszalałam na punkcie tego czarnego. A ty?
Ja już nie mogę, ja już mam 4.
Ale on ma białe tu, on ma tu białe. To nie będzie się nadawał.
Ja też mam jedno. Ja mam jedno z białym.
On jest podobny do
Nadawałby się.
<laughs> Nadawałby się.
tak? On jest podobny do Bazylii.
Ale dwójkami będę wydawać, także Ewunia nie masz niestety szans.
No, ja myślę.
Ja nie mogę, bo ja już mam czwartego z cukrzycą, to ja już nie mogę.
Ale ty odpadasz, niestety nie przejdziesz rozmowy kwalifikacyjnej.
Kwalifikacyjne.
A jak dwa wezmę?
No bo wiesz, o, to inna rozmowa.
<laughs> Ale oddam męża w zamian.
A Malinka to jeszcze nie wiadomo, czy czasami nie będzie wracać.
No pewnie, mam nadzieję, że będzie.
Nie ma pewności.
Boże, byłoby cudownie.
Się coś tak wydaje, że <laughs> wziewy wziewami, wiesz, bo to teraz ten, ale to może...
Dobrze, słuchajcie.
Ale że ty chcesz?
Ja bym chciała.
Trzeciego.
Są tam, no dobra, to czekamy.
Ale
Zobaczcie, kochane, zapraszam. Chodźcie, niuńki.
przyjdą. To już wszystko widzisz, już tylko ją przerzucę, cyk, cyk.
Chodźcie. No, przerzucisz, wszystko tak zorganizowane. Tam już kontenerek, Agnieszka cała tu.
Kubka, siusiu tu zrobione, ale kupa wszędzie, nie? I musiałam się zatrzymać po drodze i dokupić tego, bo mówię, kurczę, nie mogą leżeć tam.
No, ale to się zdarzyło. Taką długą drogą, 5 godzin, nie? Albo 6.
Tak, tak, no bo musieliśmy się zatrzymywać, nie?
Masakra.
Przez to czyszczenie.
Jak z nadmorza myśmy jechali 6 godzin.
No ale bez kota. Aha, nie, no Majka jechała.
Majko.
Kot i pieski.
No dobrze, kochane, no to co, już przestaje ciotka kręcić, już tak, tak.
No już zabieram, bo tylko chyba ten czarny szuka sobie jedzonka.
A ty musisz co, najpierw kociaczki, czy...
Najpierw kocie. Oj, on był przy cycuszku.
Ojej.
No trudno, no trudno, zaraz będzie jadł. Chodź, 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 chodź.
Zaraz będziecie już miały swój pokój, ale ten piękności jedno, jakie ona jest jasno-szare.
Chodź, pluszaczku. One są piękne, ale one mogą być też trochę... One mogą też wysmarowane być. Zobacz, ona jest wysmarowana od kupy. Ale ładna jest tak. Wiesz, ten jest piękny, zobaczcie.
Jasno-szare.
A już oczka pootwiera.
Piękne. O Jezu, czekaj, bo ja nic...
Ojeju, dobrze, dobrze. Nie, no ja tak nie, wiesz, nie chcę ich przytrzymywać, bo chodź, Malinko, chodź.
Malinko, chodź, Malineczko.
Chodź, kochanie moje, ty jesteś taka zestresowana, tyle jazdy, ale chodź, już jest koniec jechania, wiesz?
No biedna Kiciuniu, już będziesz zaraz u siebie. Już, tak.
Proszę, idź tutaj do tej całej bandy, proszę. Tak, o. I już jesteś.
Dobra, no to czekamy.
Dobra, to może ja ten jeden z tych ręczniczków jeszcze tutaj dołożę im, żeby miały miękko.
Ja je chyba otworzę z góry, wiesz? <clears throat> Wiesz, co ja robiłam, Małgosia?
No.
Pościeliłam im od razu kilka podkładów i tylko cyk, wiesz?
No wiem, że potem, żeby wyjąć, tak? No ale taki podkład nie jest zbyt przyjemny, no ale może.
A ona będzie leżała na kocyku jeszcze, czy tylko na tym? Bo u mnie leżała na podkładach.
No to dobrze, to dam tylko podkłady. Jeden podkład już tam jest.
No, ja miałam chyba z 5, wiesz? Bo troszeczkę tam nanosiła im brudu.
O.
Tutaj wrzucam.
No jakoś tu, to pokaż mi te piękności.
Trzyma się. Coś mi się
Oj, oj, tak nie wolno hałasować.
Nie hałasuj, uderzyłam cię?
Cześć, maleńko, dzień dobry, witam cię, skarbie.
Maliniak taki mały.
Witam cię, skarbku.
Jak będą się nazywać maliniaki? Owocówki?
Maliniaki owocówki. Chodź, kochanie, chodź.
No jest wystraszona, nie?
Ja wiem, jesteś wystraszona.
Nie podobała jej się ta droga.
Chodź, weźmiemy te dzieciątka, wiesz, nie będziemy ich teraz. O Jezu, jakie słodziaki, patrzcie. Patrzcie. Tu pokażemy jeszcze tylko przez sekundę i wracają tu, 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 tu. Szybciutko do swojego nowego domku. Proszę, kochanie. I teraz jeszcze dwa. Daj mi je, słoneczko, daj, ten mały tam chce pić. No przykro mi, zaraz będziecie pić już sobie bez problemu.
No,
No chodź, mamusia już musi wyjść. Takie maleńkie piękności. Oczy mają pootwierane.
No, to dwa.
Jak się troszkę zaaklimatyzujecie, to będziemy was ważyć, będziemy was mierzyć.
właśnie nie ważyłam. Ale widzę, że rosną gołym okiem.
A, nie trzeba. Dobra, to dawaj ją tam.
Chcesz też pokazać ją?
A, ją pokazać.
Ona jest taka piękna.
Chodź, kochanie.
Ale tylko na chwilę pokaż, tylko
Tylko na chwileczkę, bo ona jest przestraszona. Zobacz, Niunku, to jest twoje królestwo.
Ona jest drobna, tak. Mi się wydaje, że ona jest bardzo młoda.
No. Chodź,
<clears throat>
I ty swoich dzieciątek idź.
Ja wiesz, to już będą wychodziły, bo już mam...
No idź. O, już jesteś. Ale ja mam tutaj specjalną tą.
No, ja widzę, że masz, tak, tak.
Ona sobie wyjdzie, a on...
Tak. Widziałaś, jakie Ewa, jakie drzwi?
Ja widzę wszystko.
<laughs> Jest przemyślane wszystko.
Jest wszystko pani zorganizowane.
Ciocia Gosia wie, co robi.
To mogłam zrobić tak, żeby właśnie miała klatkę. Ona nie miała klatki, tylko miała sam karton, nie? A to jednak jest fajniejsze.
No wiesz co, nie wiem, bo to zawsze to klatka, ale po prostu bezpieczniej, nie?
No ale jest i tak fajnie, ma daszek. No wiesz.
Potem zawsze jest taki moment, że po prostu zabieram klatkę. Znaczy tak, klatkę i już sobie chodzą. Czyli tak, teraz już jej dam tu wodę, mam tu wodę filtrowaną.
Wszystko się popsuło akurat dzisiaj. Kamera się popsuła, statyw od Bogusi, się złamała końcówka. A chciałam właśnie na tym statywie je nagrywać. Jest połamana. Proszę uprzejmie, Bogusiu. O, proszę, widzisz? No po prostu coś strasznego.
Chcesz wyjść? A kuwetkę gdzie ma?
Nie wiem, czy to się...
Tam, dobra, bo ona pewnie będzie chciała do kuwetki.
Ona sobie zaraz pozwiedza. Słuchajcie, my zaraz stąd idziemy, bo to nie ma najmniejszego sensu.
Tak. A ona już leży i karmi.
Dobrze, ja tylko jej tutaj podam jeszcze.
A co ona jadła u ciebie, Aga?
Właśnie już rozmawiałyśmy, wiesz?
Właśnie tylko Wilda i premierę.
A no to spoko. Wszystko mamy.
Ale najbardziej lubi suchą, także...
Ja jej dam na razie gastro, bo jak ona miała problem w czasie jazdy,
Ale ona dostawała, wiesz? Aha, tak, gastro też jadła. Właśnie mieliśmy od weterynarza, no ale widzisz, mimo wszystko te zawirowania.
więc dostanie to i teraz proponuję, tylko niestety nie mamy kamery, bo mogłybyśmy podglądać, słuchajcie, jak ona sobie radzi, ale nie będzie po prostu.
No możesz tutaj ten, zajrzeć kamerką.
A, czekaj, właśnie już, okej. Jeszcze zajrzę. No i słuchajcie, są nasze maliniaki.
Przyszło bezpośrednio, dopiero mogę zobaczyć, wiesz.
Jak one się nazywają? Maliniaki owocaki, czy? <laughs>
Maliniaki tak fajnie, co?
A co my mamy dwóch chłopaków, dziewczyny? Co my mamy? Bo ja nie wiem.
Nie wiemy.
Nie wiemy, ale to jeszcze się nie dowiemy teraz, bo ja nie będę teraz ich oglądać, tylko poczekaj. Zobaczcie, jak już jedzą, jak to jest dobra mamusia. No wiadomo, to jest kotka, no to jest...
Musi się zaklimatyzować, ale tu będzie miała dobrze.
Kochanie, tu będziesz miała cały pokoik.
Będzie bardzo szczęśliwa.
Tu będziesz miała dobrze do jakiegoś czasu, potem już będziesz miała dość serdecznie. Ale wtedy masz wysokości, możesz się schować.
Widzisz, jak ona tam wchodzą, słuchaj, nieraz i tamtędy, i to, a mogło się
Po prostu
No.
postawiła, żeby tędy mogło.
I ja dałam to, żeby ona tam nie wchodziła i bo ona, wiesz, na przykład może te dzieci, tak często jest z kotkami, że poprzenoszą, wiesz, i jak mi tam zacznie wnosić do tej szafy i na górę.
Aha. Pozanosić gdzieś. No. Ale nie nosiła nigdzie, bo mogła, wiesz, u mnie, ale nie.
Ale to jeszcze jest czas, jeszcze takie to jest normalne u kotek, każda mi przenosiła, więc myślę, że ona też taki numer może zrobić.
A, przeniesie się, dlatego masz tutaj drugie ten.
To znaczy, wiesz, no to ja tu jeszcze przygotuję potem jakieś takie lepsze, może kocyki i tak dalej. Natomiast ona nosi nie na kocyki, tylko na przykład gdzieś tam w kąt, wiesz, na podłogę i na przykład 3, jeden zostanie, wiesz, i całą noc płacze.
Ciekawe czemu, nie? No po co to takie coś?
No, ja wiem. Tak to jest u tych kotek.
No u nas nie odrzuciła żadnej, a to jest ten zaborczy, on musi mieć, on sobie tak robi łapkami i tak pije właśnie na żabę.
No to dobrze, tak powinien robić. Czyli tak, jeden ma kołnierz biały, tak?
Tak. A te
Czarny jest wiadomo, jeden ma kołnierz,
dwa są bardzo podobne, z tym, że jeden ma piegi, a drugi nie ma, a jak tak z
A drugi nie.
ale piegi na buźce, tak?
góry, to jeden jest leciutko ciemniejszy, a drugi jest tyci, tyci jaśniejszy.
Aha.
No nie mają imion, nawet roboczych nie dawałam, bo...
No nie mają imion. No, ale będziemy takie owocowe imionka na pewno wybierać.
No i z małych krzaczków.
I z małych krzaczków.
Tak, bo Tomek już wymyślił, że te, co ma na działce, czyli porzeczkę, aronię, jeżynę, malinę i agrest.
To porzeczka.
Porzeczka nie może być, ponieważ porzeczka będzie u mnie
Przez ży. Aha.
A.
Od Sylwii taka kotka.
Mhm. No to wiesz,
Więc
Może
jeżyna,
o, Jerzyna bardzo ładnie.
borówka.
borówka bardzo, a jeżyna, jak się okaże
Jagoda.
Jerzyna, no,
Jerzy,
A jak będą chłopaki, to co?
coś z kropką.
no to będzie Jerzy.
Agrest?
<laughs> Agrest
Agrest.
No i co więcej?
koniecznie. Ale agrest pasuje, bo one są takie w paski, żeby to jeden był chłopak z tych, nie? Będzie agrest X i agrest Y.
Będzie pewnie ten czarny. No bo nie wiem, już więcej męskich krzaczków nie znam.
Nie.
Może być jeżyn.
Jeszcze poziomka mogłaby być.
Poziomek. Jak nie będzie poziomki, tylko poziomek, bo może być chłopak.
Poziomek.
No chłopaków nie mamy, ale ja mówię do Tomka, słuchaj, może...
Słuchajcie, musicie być dziewczynami, bo nie mam imion.
Ja mówię, słuchaj, może melon?
Róży.
A nie, nie, melon nie, bo no to na działce to my nie mamy melonów, to musi być... Bardzo jest zaangażowany, wiesz? Przecież on tak asystował, pomagał, tak. A tą całą konstrukcję w samochodzie on zbudował.
No, super, naprawdę. Dobrze, Malinko kochana, naprawdę, ty jesteś taka słodka, ale już cię zostawimy, żebyś ty naprawdę odpoczęła po tych wszystkich wyjazdach.
Ale wygląda, że będzie dobrze, nie? Że wszystko...
Tak, będzie dobrze. Ona sobie tu na pewno wyjdzie, pozwiedza, znajdzie jedzonko, kuwetkę. Dzieci zaczną płakać, to będzie do nich sobie iść. Zaczęła się myć, kochana, także wszystko będzie dobrze. Na razie tyle.
Maluszki też. Ona tak do Zuzi, że też idzie. Że ona też tak się zachowuje do Zuzi, że też idzie tak do właśnie do Zuzi i bawi się tymi klockami.
No, Zuzia już ją też oswoiła, ale ona się bardzo zmieniła, bardzo się zmieniła.
Bo przecież Majka to wiesz, klocki tam, nie?
No. Mhm.
I bawimy się.
Ona po prostu jest innym kotkiem, wiesz, ona się nie dawała tak dotknąć.
Uuu.
Nie.
Cieszymy się tak łapkę do góry, to chyba dobrze.
Ale jaką ma ładną sierść.
Dobrze.
Czekaj, to może musimy tu porządek.
I ja na przykład, no już jej kąpać to w ogóle nie muszę, bo już tak fajnie się ten wyczyściła.
Oj, jaka ty jesteś fajna.
Natomiast no na środkach przeciwbólowych tak wygląda, no po prostu. Ale jedziemy do kolejnego, ja nie nagrywam, także proszę się nie martwić.
I tu nie ma innego lekarstwa.
Ja jej ten, ja no jadę z nią we wtorek do kolejnej kliniki. Nie wiem, czy tam wymyślą coś, ale pojadę jeszcze, żeby mieć czyste sumienie, żeby to skonsultować jeszcze raz. Wydaje mi się, że wszystko zrobiłam, co można.
No mają szczęście te stworki, które tutaj trafiają do pań, naprawdę.
Chodź, Malinko.
Nie, psy tu <laughs> nie ma ich tutaj.
Nie, tu masz spokój, masz pokoik. Ciotka ci wysprzątała i parą gorącą i wszystkim.
No.
Co ty taka, cio? Ej, kochanie, chodź. No chodź. Chodź, malutka. No chodź, pokaż Agnieszce. Pokaż Agnieszce, że tu będziesz miała dobrze.
Pokaż, jaka ty jesteś ładna, kiciuniu, jaki drobiażdżek, jakie kosteczki. O mój Boże, patrz, jaka ona jest chuda. O mój Boże, no zobacz.
Czuję, że ty chyba masz do mnie jakieś tutaj emocje pozytywne, co?
Tak, pozytywne? No to pięknie, czekaj, musimy szybko, póki mamusia, ale jeszcze nie udało nam się dzieciom. Och, muszę zrobić zdjęcie, ale też chyba mi się już nie uda. Tak na dzieci się położyłaś, niuńku. Czekaj, one są przywalone przez ciebie. Zobacz, przywalone dzieci malutkie. No zobacz, on musi się wydostawać spod ciebie. O, jak słodko śpią. Już się pobudziły, oczywiście. Czekaj, bo ci świecę tą lampą, miało być bez lampy. Dobrze, teraz nie mamy lampy i wszystko jest w porządku. Cześć, Malinko. Jak tam te dzieciąteczka? Cześć, malutki. Cześć, malutki. Dzień dobry. Dzień dobry. Ojejku, jak ja ziewam. Jak ja ziewam. No to słuchajcie, Malinka karmi. Ja już jej dzisiaj dam spokój, nie będę już ją niepokoić. Wszystko tu ma, gołąbki jej gruchają wspaniale na drzewkach. Maluszki jedzą. Wygląda na to, że dla niej macierzyństwo jest na pierwszym miejscu. Jutro się będę z maluszkami troszkę zaprzyjaźniać. O, jaki słodziaczek, jakie ładne kociątko, jaki ma ładny nosek. Wszystkie mają różowe, zobaczmy. Czarnuszek ma, nic nie widzę niestety, chyba różowy. To maleństwo ma różowy. <laughs> Tu nic nie widać. A Malinka ma brązowy, nie? To po noskach jeszcze będziemy może poznawać. Tu jakieś je, ale nie wiadomo, jaki ma nosek. Spokojnie, kochanie, spokojnie. Ja tylko nosek chciałam zobaczyć. Ale nie jestem w stanie zobaczyć nosa. Chyba różowy. Nie wiem. Tu jakie maleństwo. Piękności. I tam piękności. Tyle ciotek czeka, ale nie jest źle. Live działa, więc jest dobrze.